You don't have my number. We don't need each other now. We don't need the city, the creed or the culture now. 'Cause I feel love, feel love. I feel love, feel love. I feel the streets are not pulling me down. So people of the city, I don't need your counsel now, and I don't need your good advice. You don't have my lover's touch. You don't have my number. We don't need each other now. The creed or the culture, we can move beyond it now. Now the wolf is knocking at my door. Bang, bang, it asks for more. Stand here, we stand tall. We can move beyond these walls. And I don't need your counsel. And I don't need these city streets. And I don't need that good advice. 'Cause we can move beyond it now. You don't have my number. We don't need each other now. The creed or the culture. You don't have my lover's touch.
Coś ty zrobił.
I feel love, feel love. I feel love, feel love. I feel the streets are not far from here. Can you even hear me? Do you even know my name? Can you see the ocean there? You don't have my lover's touch. I wonder, can you hear me?
And are you even listening now? 'Cause you don't have my number. We don't need each other now. You can't stop my thunder. 'Cause you don't have my lover's touch. You don't have my number. And I don't need no one now. And I don't need these city streets. The creed or the culture now.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa też w Zakupach Mango. Przedstawiam Państwu dzisiaj oto tą fantastyczną, śpiącą szafę nowoczesną. XXI wiek. Podchodzimy, normalna szafa, proszę bardzo, burdel. Tu czystki. Tu jest burdel z syfem i komputerem, bardzo proszę. A tutaj, po otwarciu, piękne łoże małżeńskie. Oczywiście troszeczkę połamane, ale jest bardzo wygodne, dostosowane przez fizjoterapeutów do nowoczesnych kręgosłupów. Także proszę dzwonić <laughs> pod numer podany na ekranie, na dole. Oczywiście dostaniecie Państwo komplet pościeli gratis. Dziękuję.
Komplet.
Uwaga. To śniadanie. Fantastyczne miejsce do spożycia wieczornego śniadania. Dzień dobry Państwu, witam Państwa w zakupach Mango. Przedstawiam Państwu dzisiaj oto tą fantastyczną, śpiącą szafę nowoczesną. XXI wiek. Podchodzimy, normalna szafa, proszę bardzo, burdel. Tu czystki. Burdel z syfem i komputerem. Bardzo proszę.